Cześć, dzień dobry, HuliZbój się kłania z tej strony. Słuchajcie, przyszedł ten nieubłagalny czas, jak to mówią, nadejszła ta chwila, <laughs> jak to mówił tutaj klasyk, cytując klasyka. Tak jak widzicie po mojej lewej stronie, zapewne u Was będzie to odwrotnie. Dzisiaj mówimy papa i żegnamy się z Onilusem, Onilusem H20. No i teraz pokrótce takie malutkie podsumowanie, żeby Was nie zanudzać. 280 km zrobione. Udało mi się, o dziwo, jakoś, mimo tutaj różnych obowiązków. No i co na temat hulajnogi? Co na temat hulajnogi? No i przede wszystkim dla kogo jest ta hulajnoga? No, sądząc po tym, jakiej jest wielkości, to spokojnie możemy tutaj się pokusić o to, że osoba o wzroście w granicach 150 cm, jak i w granicach 1,90 m spokojnie da sobie na nim radę. Zmieści się przede wszystkim ta większa, ta mniejsza osoba da sobie radę, a ta wyższa osoba zmieści się na niej. Ja sam osobiście mam powyżej 1,80 m i spokojnie na tym sprzęcie się mieściłem. Jak widzicie, na haku wisi kask, także cały czas namawiam i wszyscy twórcy, których znam, również namawiają zgodnie z zasadą, właściwie z kampanią taką hashtag z zasadami, którą udało mi się zapoczątkować. No i mam nadzieję, że ona się przyjmie. Pamiętajcie, nośmy kask, nośmy kask. Nie dla kogoś innego, tylko dla siebie. Ale teraz skupmy się na samej hulajnodze. 280 km, wszystko wytrzymało. Wszystko wytrzymało, chociaż jak widzicie, sprzęt nie jest duży, nie jest mocarny, ale dało radę. Żadnego kapcia, opony wszystko ok. Tak jak ja napompowałem, tak cały czas po prostu przez ten cały okres nie musiałem dopompowywać, więc z tego tytułu jestem <laughs> na pewno zadowolony, chociaż niektórzy powiedzą, no co to tam opony. Hamulce jak najbardziej się sprawowały cały czas. O dziwo zaskoczył mnie ten zestaw hamulca tarczowego z hamulcem bębnowym, bardzo skuteczne. Jak na sprzęt, który pozwala nam się poruszać do tych 20 km na godzinę, są to hamulce już nie tyle wystarczające, one są aż nadto mocne, po prostu dają naprawdę radę. Jedynie czego mogę się doczepić, to jest przednie oświetlenie. Przednie oświetlenie, powiem szczerze, no jest tak dopasowane do maksymalnych możliwości tego urządzenia, ale mimo wszystko, jeśli byśmy się chcieli gdzieś poruszać No poza miastem, gdzieś musimy gdzieś dalej dojechać niż tylko posługiwać się infrastrukturą taką rowerową miejską, to zdecydowanie polecam jakąś lampkę gdzieś założyć, chociaż jak spojrzę na pulpit, będzie mały problem. Trzeba by coś kombinować tutaj na tej sztycy pionowej. Tylna lampka jak najbardziej na plus. Dodatkowy taki atucik to jest to, że jak tylko włączymy zasilanie, tylne oświetlenie nam się od razu załącza, co też poprawia nam dodatkowo bezpieczeństwo. Oczywiście znajdą się tacy, którym ta lampka będzie przeszkadzać, bo chcą być incognito. Nie udało mi się pojeździć w aurze jakiejś takiej niekorzystnej, deszczowej, także trudno mi powiedzieć, jak faktycznie rzeczywiście tutaj te błotniki nas będą chronić. Jednak jak patrzę na tylny błotnik, jak i na przedni, przedni jest bardzo szeroki, jest dosyć głęboki, do tego ten nos, który tutaj mamy, też zapewnia nam dodatkową osłonę. Oponki mają bieżnik taki, że raczej nie powinny zbyt dużo tej wody podrywać z jezdni. No a tylny błotnik powoduje, że opona jest tak mocno zabudowana, że stamtąd raczej nie ma szansy, abyśmy byli ochlapani po prostu na plecy. Także pod tym względem bardzo fajne rozwiązanie i na pewno sprawdzające się. Hamulce wspominałem, dzwoneczek też jest analogowy, bardzo fajnie, przynajmniej ludzie na to reagują, a nie na te wszystkie piptoki różne elektroniczne. Pojawił się, o czym muszę wspomnieć, bo nie, że tylko chwalę, że chwalę, ale pojawił się delikatny luz na tylnym wahaczu, ale powiem szczerze, że jest to na pewno do zrobienia, do rozebrania. Ja z racji tego, że to nie jest moja prywatna hulajnoga, tylko udostępniona przez dystrybutora firmę Delta Sport, która jest jak gdyby producentem, dystrybutorem tej marki. Zresztą od 30 lat produkuje i dostarcza również rowery klasyczne i elektryczne na polski rynek. Także na ich stronie możecie znaleźć całą ofertę rowerów, jak i trzech modeli hulajnóg. Ta jest hulajnogą najmocniejszą z 500 watowym silnikiem i 48-woltową instalacją, co rzadko w tej wielkości sprzęcie się trafia. Ale do wszystkich szczegółów, wymiarów, niewymiarów odsyłam do, jak to się mówi, pełnometrażowego materiału, który już jest na YouTube. Dzisiaj skupimy się tylko na podsumowaniu. Jeszcze do rzeczy takich na minus, jeśli mogę to tak powiedzieć, jest troszkę mała czytelność wyświetlacza w dzień, zwłaszcza wtedy, kiedy słońce na niego świeci. No, możemy się domyślać, jaka tam jest wartość.
Atutem jest to, <laughs> że na pewno nie przekroczymy prędkości dozwolonej w polskim prawie, bo hulajnoga jest zablokowana do 20 km na godzinę, a dysponuje nam czterema biegami, w tym jest tak zwany bieg pieszy do prowadzenia. Udało mi się raz hulajnogę doprowadzić do całkowitego rozładowania. Nie wiem, jaki był poziom po prostu, no bateria to już zaczęła tam migać, nie wiem, jaki był poziom napięcia. W każdym bądź razie hulajnoga zwolniła do prawie 5 km na godzinę i z taką prędkością udało mi się dotoczyć gdzieś tam do domu. No, ostatnie 500 metrów musiałem już ją prowadzić. Także no, też nie ma tak dokładnej tutaj, tak dokładnego wskaźnika napięcia poza tymi kreskami, które tam są widoczne na wyświetlaczu. Mechanizm składania, żadnych luzów, przedniej amortyzator, widać, że tak naprawdę ta tulejka tutaj w połowie jest wybierana, czyli mamy tutaj jakieś 2-2,5 cm skoku i powiem Wam o dziwo, że jestem pozytywnie zaskoczony, jak to urządzenie, można powiedzieć, no poprawia nam komfort. Nie mówię o jeździe o jakiejś takiej naprawdę kostce nierównej, bo wtedy no, czujemy te wibracje na całym ciele, ale jazda na takich jakichś wybojach, czy na chodniku z kostki po prostu brukowej naprawdę nie jest uciążliwa. To mnie zaskakuje, że pod moją wagą to urządzenie naprawdę pracuje. Oczywiście osoba, która będzie ważyć 40, 50, 60 kg, na pewno mniejszą siłę wywoła na tym sprzęcie, więc może ona nie odczuwać takiego komfortu, ale tu w moim przypadku jak najbardziej jestem pozytywnie zaskoczony. Oczywiście trochę dziwnie wyglądam <laughs> przy takim sprzęcie, jak się tutaj, że tak powiem, tak stanie. Nawet widzicie, poza kadr wychodzę, <laughs> ale no jest to sprzęcik. No właśnie, dla kogo jest to sprzęcik? No i właśnie, teraz sobie powiemy, dla kogo jest to sprzęt. Oczywiście każdy będzie miał odmienne zdanie i ma do tego prawo, ale jest to po prostu moja tutaj <laughs> wypowiedź, <laughs> mój film, dlatego po prostu powiem, co ja myślę na ten temat i dla kogo jest właśnie dedykowany ten sprzęt. Pominę już ten fakt tych wszystkich zakupów takich dla osób małoletnich, ale oczywiście one sobie też na nim dadzą radę. No, brakuje tutaj regulacji wysokości kierownicy, więc naprawdę osoby o niskim wzroście mogą mieć problem, po prostu będą musiały te ręce mieć w górze jak na czoperze. No i będzie ryzyko, że gdzieś głową mogą uderzyć sobie w ten hak, na którym teraz wisi Ten kask, który widzicie, ale dla osób już powyżej 1,60 m bez problemu ten sprzęcik się nada, przyda. Składana sztyca i jego waga powoduje to, że możemy go bardzo sprawnie zabrać ze sobą, gdzie tylko potrzebujemy, czy nawet do auta z mniejszym bagażnikiem też ten sprzęcik nam się tutaj bezproblemowo zmieści. W ruchu miejskim jak najbardziej. I to zarówno po ścieżkach asfaltowych z kostki, czy nawet jakieś takie dukty piaskowe. Spokojnie ten sprzęcik sobie daje radę i to zarówno pod względem opon, jak i zawieszenia, które jest z przodu i z tyłu. I ono całkiem, całkiem fajnie, sprawnie działa jak na klasę i cenę tego urządzenia oraz prostotę tego mechanizmu. Tylne zawieszenie jest w jakiś tam sposób regulowane, co pokazywałem w obszernym materiale. Przednie jest na stałe. Gdzieś tam od czasu do czasu pojawi się jakiś odgłos po prostu jego pracy, zwłaszcza przy odbiciu, no bo wiadomo, są to zwykłe, proste sprężyny. No ale jeśli to jest sprzęt w granicach 2000 z groszem, z pełną polską gwarancją, no to też musimy się spodziewać pewnych jakichś tam ograniczeń konstrukcyjnych. Za miasto, w sensie jeśli mamy jakiś dłuższy odcinek do przejechania, oczywiście jak najbardziej się sprawdzi. W teren, znaczy taki teren na zasadzie po prostu jak tutaj mamy w lesie, ubitą leśną ścieżkę, jak najbardziej. Coś, co będzie miękkie, na pewno spowoduje, że no raz, że silnik będzie się męczył, nie da rady, a druga sprawa, że te opony też będą nam się zapadać. A co do jeszcze samego silniku, bo zauważyłem, że jednak te 500 watów to całkiem sprawnie sobie daje radę, nawet przy jakichś podjazdach pod górkę, pod jakiś wiadukt, nie zwalnia. I to urządzenie nie zwalnia nawet do bardzo niskich wskazań na wyświetlaczu naładowania. Spodziewać by się można było, że te możliwości mocowe tego urządzenia będą spadać wraz ze spadkiem napięcia akumulatora, a tu po prostu taki proces nie występuje, nie następuje. Spokojnie nawet w okolicach, jeśli nawet ostatnia kreska się pali na wyświetlaczu, czyli to wskazywałoby na to, że mamy 1/4 baterii, to ona jeszcze osiąga swoją deklarowaną prędkość. To jest na plus, jedynie jeśli już faktycznie zaczyna nam ten dolny piktogram migać, że mamy już bardzo, bardzo niską napięcie, to wtedy już zaczyna nam odczuwalnie zwalniać, zwalniać. Nie wyłączy się urządzenie, jedynie następuje już taki spadek mocy i możliwości, że nie ma opcji, abyśmy się na niej utrzymali. No, musimy przejść do trybu pieszego i zaliczyć tak zwany spacer wstydu.
Także słuchajcie, to takie małe podsumowanie. Tu widzicie ją jeszcze teraz z mojej z prawej strony, jej całą linię, jak ona wygląda. Z tym nosem jest zabudowana. I taki to oto nowy gracz jest na polskim rynku. Bardzo dobrze, fajnie, że to się wszystko rozwija, że ludzie mogą sobie po prostu wybierać spośród wielu różnych modeli. A tu co? Na zakończenie Onilus, ONILUS H20, dystrybutor Delta Sport z Siedlec, polska firma gwarantująca polską gwarancję, polski serwis, także nie musicie się niczego obawiać, jak w przypadku niektórych marek, które są sprowadzane zza wielkiego lądu i później jest problem z częściami i z serwisem. Tutaj za tym sprzętem stoi polski dystrybutor. No i co? Tak jak ja to zawsze mówię, jeździcie z głową, jeździcie ostrożnie. Widzicie, nawet ja na takim małym sprzęcie mam kask ze sobą. Oczywiście kask ląduje na głowie podczas jazdy. Tyle samo powrotów, co wyjazdów. Kłaniam się serdecznie. Życzę Wam spokojnego weekendu. Pojeździcie sobie, pocieszcie się swoimi sprzętami. No ale nie kuście losu. Tymczasem pozdrawiam Was. HuliZbój. Kłaniam się. No i cóż, moi drodzy, na zakończenie jeszcze mi się tutaj przypomniały dwie rzeczy takie. A w sumie to w tym momencie to już zapomniałem. A, już wiem. Można powiedzieć, jedna na plus, druga na minus. Byłem również ciekaw, jak tutaj wskazania będą odbiegać od prędkości na GPS-ie. Uruchomiłem sobie w zegarku sportowym również śledzenie trasy. No i o dziwo, jest to kolejna hulajnoga, która pokazuje dokładnie tą samą prędkość, którą pokazuje, odnotowuje GPS. Wiadomo, że może przy większej prędkości ta rozbieżność by była, ale tak naprawdę GPS mi pokazuje 19,8 z jakimiś tam po prostu wahnięciami, a wyświetlacz pokazuje 20. Czyli zasięg oraz prędkość na pewno w przypadku tego sprzętu będą wielkościami miarodajnymi, a nie jak w niektórych przypadkach, że mamy po prostu te wartości zawyżone. To jest na plusik. No i na minusik kwestia załączania tempomatu. Nie wyczaiłem, w jaki sposób on się załącza. Nieraz jadę, cały czas mam manetkę wciśniętą do końca i nie zaskoczy, a po chwilę, a za momencik odpuszczę tą klameczkę od przyspieszania, tą manetkę od przyspieszania. Jeszcze raz przytrzymam ją dłużej i już tempomacik zaskakuje. Także Jeden plusik i jeden minus na zakończenie. A tak przy okazji tu widzicie, jakie odgłosy, albo słyszycie, jakie odgłosy mogą towarzyszyć jeździe właśnie na tym małym sprzęciku tutaj po takiej ścieżce z kostki. Tak naprawdę nic nam tu nie hałasuje, nic nam tutaj nie zagłusza, nie zagłusza, nie zakłóca jazdy. Możemy sobie spokojnie się delektować elektryczną jazdą. No i tym razem już ostatecznie mówię Wam cześć i do widzenia.